Siemaneczko, ziomaneczko, ziomale, tym razem będzie inna gra. Murder Strike chyba. Na razie mam tylko jedną, no, bo dopiero zainstalowałem. No to co, klikamy? Bitwa. Nie wiem, czy będzie słychać dźwięki z gry, bo nie zapisuję wewn- dźwięku wewnętrznego. Trochę lepsze niż Critical Ops, tak mi się zdaje, pod względem grafiki ogólnie. Tak, tak, tutaj wszystko. Easy. I niby to jest takie trudne? Już mam z pięć killi, ale to easy jest. O, kolejny. To jest takie łatwe. Czasem nie wiem, czy nie gram z botami. Dobrze jest. O co? Z headshotem tam mi strzelił. Nie jest, to jest aż takie trudne, jak się wydawało mi na samym początku, że będzie. Ale to dziwnie wygląda, jak tak blisko muszą podejść. Ogólnie gra fajna, polecam. Tylko nie wiem, czy nie za łatwa czasem. O nie!
A- Autostrzał da się to jakoś wyłączyć? Nie da się chyba autostrzała wyłączyć. Niech to! Tak mnie wciągnęła ta gra, że nic nie mówię. Ile już to minut trwa? Aż cztery? Ale kozak to jest. PogChamp, nie wiem chyba, ale totalny. Przejdziemy sobie tutaj i bum! Nie mają już szans. Tylko że tu nie ma takiego czegoś jak sprint. Strzał w głowę, oki. Dobra, le, le, leży. Ale mnie to wciągnęło, no żeż ty, no. Można to jakoś wyłączyć wciąganie w grzach? Bo mnie to trochę chyba za bardzo. Tak mało życia mu zostało. To bez jaj, no. Nie wiem, czy wam się podoba, bo mi ogólnie bardzo. Kto wygrywa? Wygraliśmy, jest! To, to jest liczba kij, przepraszam. Czy mi się przewidziało, że to jest liczba kij? Odbierz nagrodę do lobby. Wolę Famasa tak osobiście. O, Ump. Umpem ja często gram dosyć. Ale w innych gram. Hmm.
Zobaczymy tym razem, jak się Famasem gra. Pewnie tak samo kozacko, tylko że celniejszy będzie. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jeśli nie, to mam pecha. Będę musiał to nagrywać od nowa. Dziwna mapa. O, stąd można do nich cel. Uuu, jako pierwszy strzeliłem. Czemu oni mają takie kozackie bronie? Pierwsza gra i już... Eee, sporo się grało w Critical Ops, ale to było tak dawno temu, że normalnie... Niech to... Czemu ja nie używam granatów w ogóle? Co to? A kałaszek. Niech to od tyłu zasi. Sorki, że tak mało mówię, ale na, mówię. Pierwsza gra taka, druga gra i tak mnie to wciągnęło, że... Szok. Na razie wygrywamy i to sporo.
Dobra, mam umpa chyba. Czy to, to tak się mówi? Nie wiem, ale... Ale wiem, że on kozacko szybki. Ma jeszcze celownik dobry. O, dawać, dawać. Dzięki. A, dobra. Jednak to jest słabe. Cela to ma jak nie wiem. Pod koniec zobaczymy, ile mamy killi. Bo ja tak w sumie nie patrzyłem w poprzednim meczu, ile miałem. A wypadałoby sprawdzić. Ale famas kozak. O, już tysiąc killi mamy. Niech to nie miałem szans na blisko z pistolecika. I wygrana kolejna. Ale ta gra jest fajna, kozacka. Już dwanaście minut w nią gram, a ona mi się nie znudziła.
Poczekajcie. Tylko pięć monet. Co mi to da? Team point cap. Dobra, rozwalamy trzeci mecz. Niemożliwe, że mi tak idzie kozacko. Pierwszy raz gram w tą grę i czuję się, jakbym był totalnym kozakiem. Ale moi widzowie zapewne są z czterdzieści razy lepsi. So, sorki, że nie daję wam zadań, ale co to ma za sens, jak tylko tak ty... Z czego on strzelał? A Kacz jest taki dobry? Nie daję wam zadań, bo tylko tacy youtuberzy, co mają pełno tych dadzą zadania. To nie ma sensu. Biorę Akacza i tyle. Dobra, w tym meczu prawie nic nie zrobiłem. Totalnie nowa mapa, ja jej w ogóle nie rozpoznaję. Z żadnej gry jej nie rozpoznaję. Tak jak mówię, to jest, nie wiem, trzeci mecz, czy tam czwarty, a mi dobrze idzie w miarę. W miarę, bo teraz mi, bo teraz mi nie idzie. No przecież poszedł se tam, schował się i nic. Ale shotgun by się przydał. Chyba są w, tym, w tej grze jakieś shotguny. Dobra, szybsza broń. Niech to w piątkę, chyba to przegramy. No a tak jak ta postać ziewa, to ja chyba też sobie ziewnę.
Niech to amun... Amunicja mi się totalnie skończyła. Macie jakiś komuś broń pożyczyć? Albo amunicję? Bo mi się skończyła i z pistoleciku muszę bić. Dobra, biorę A K jak nie ma. Jak nie ma innej, to A K dobry. Niech to. Z dwóch stron mnie wzięli. Nie wiem, czy można grać ze znajomymi. Jeśli można, to sobie zagram, ale niestety albo będziecie słyszeć go, albo nie będziecie słyszeć dźwięków gry. Macie wybór. A, dobra. Leżałby. Kolejna wygrana. Ile tym razem kij zrobiłem? Nie wiem, czy się da zobaczyć. E, najwięcej z drużyny zrobiłem. Aż czternaście kij. I punktów zdobyłem prawie połowę całego. Ty, czterysta sześćdziesiąt z taką brońką to chyba dobrze. Zagram sobie jeszcze z jeden, dwa mecze max i kończę, bo trochę długo. Mm, tego, górnego chcę. Gold, klucz i...
Niech to nie mam. A chętnie bym sobie pograł takim U M P pięć pięćset. A tu jest ten pięć od poziomu czwartego jest shotgun. A, dobra, dobra. Można dodawać. To w następnym odcinku zagram sobie z jakimś znajomym, możliwe. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!